Po co nam jest sztuka? To pytanie chyba cyklicznie wraca tak wśród akademików, jak i wśród bywalców muzeów czy galerii. Odpowiedzi na to pytanie jest wiele, a być może jedną z tych odpowiedzi znajdą Państwo na wystawie organizowanej przez Galerię imienia Sleńdzińskich przy ulicy Legionowej dwa, poświęconej grafikom Barbary Narębskiej-Dębskiej. Proszę Państwa, Barbara Narębska-Dębska była jedną z najwybitniejszych graficzek polskich okresu powojennego. Główny temat jej prac stanowiła architektura. Dlaczego właśnie architektura? No to chyba stosunkowo łatwo ustalić, patrząc w jej życiorys. Wszak urodziła się ona jako córka Stefana Narębskiego, bez dwóch zdań czołowego architekta przedwojennej Rzeczypospolitej. Wszak swój okres młodzieńczy, swój czas nauki spędziła w Wilnie, mieście, które zachwyca do dnia dzisiejszego perłami polskiej architektury. Jej dojrzały okres twórczości już w czasie powojennym zawiódł ją do Torunia. Do Torunia, gdzie zawędrowało także wielu innych Polaków z Wileńszczyzny, zwłaszcza tych związanych z Uniwersytetem Stefana Batorego w Wilnie. Toruń to miasto, które przecież reklamuje się turystom hasłem gotyk na dotyk. I być może, jak mało które hasło, to właśnie jest prawdziwe. Barbara Narębska-Dębska utrwalała na swoich pracach architekturę. Ale jej twórczość jakby można podzielić na trzy niezależne okresy. Pierwszy okres, okres, który moglibyśmy nazwać akademickim, szkolnym, to po prostu przenoszenie na papier, przenoszenie na formy graficzne brył architektury takimi, jakimi one są. Próba przedstawienia budownictwa w sposób realistyczny, próba oddania atmosfery tych miejsc. Ale na tym artystka nie poprzestała. I rozwijając swoje rzemiosło, swoją sztukę, zaczynała z czasem odrzucać ze swoich grafik to, co zbędne w przedstawieniu. Próbowała dojść do syntezy piękna obiektów architektonicznych i z czasem przedstawiała je w sposób nawet coraz bardziej zgeometryzowany, nawet nieco abstrakcyjny, chcąc wydobyć to, co jest w tym pięknie istotnego. Skąd ono się bierze, skąd bierze się jego źródło. My, kiedy oglądamy w miastach, które odwiedzamy, zabytki architektury, przeważnie widzimy pierwsze wrażenie, ogrom całości. Powalają nas gotyckie katedry swoim majestatem, czujemy szorstkość surowych brył modernistycznych, a nie zwracamy uwagi na drobne szczegóły, z których te wrażenia wypływają. I być może właśnie zainspirowani pracami Narębskiej-Dębskiej zaczniemy dostrzegać takie szczegóły w naszym własnym otoczeniu. Dlatego też zapraszam Państwa serdecznie na spacer po Białymstoku, abyśmy zwrócili uwagę na otaczające nas drobiazgi i drobiażdżki architektoniczne, które być może na co dzień umykają naszej uwadze.